Drodzy uczniowie klas trzecich, obiecywałem, że będzie katecheza z Kościoła o zmartwychwstaniu, też troszeczkę o tym takim typowym dla czasu wielkanocnego wystroju Kościoła, więc troszeczkę dzisiaj będzie takich też ciekawostek. Co więcej, przejdziemy sobie dzisiaj do grobu, który jest pusty, czyli do grobu Pana Jezusa. Dlaczego jest pusty? No myślę, że wy doskonale wiecie, ale o tym też sobie powiemy. Więc, moi drodzy, będziemy sobie tak chodzić po kościele, opowiadać o rzeczach ważnych, ale zaczniemy jeszcze od Ewangelii z niedzieli Zmartwychwstania, którą sobie wspólnie odczytamy za moment. No ale oczywiście na początek modlitwa. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, który oświecasz serce i umysły nasze, dodaj nam ochoty i zdolności, aby ta nauka była dla nas pożytkiem doczesnym i wiecznym przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Dobra, moi drodzy, to zrobimy teraz w ten sposób. Przejdziemy sobie teraz do miejsca, które mam nadzieję, że wy wiecie, jak się nazywa. Nazywa się Ambona. To miejsce, z którego w czasie mszy świętej czytane jest Pismo Święte, czytane jest Boże Słowo. Wspólnie odczytamy sobie teraz Ewangelię z niedzieli Zmartwychwstania, czyli z niedzieli, która miała miejsce no dwa tygodnie temu. Jak mnie słuchacie we wtorek, no tak, we wtorek, no to już ponad dwa tygodnie temu. U mnie jest teraz sobota. Tak to jest z tymi zdalnymi lekcjami na YouTubie. Słuchajcie, że one dzieją się wcześniej, kręcone są wcześniej, słuchane są później. No to zbyt wielkiej różnicy nie robi. Dobra, przechodzimy, słuchajcie, do mm, ambony. Okej, mam nadzieję, że wy będziecie widzieli. Mikrofonu nie potrzebuję. Yy, że będziecie widzieli tekst, słuchajcie. To tekst Ewangelii z niedzieli, jak widzicie, Zmartwychwstania Pańskiego. Yy, to dwudziesty rozdział Ewangelii według świętego Jana, wersety od pierwszego do dziewiątego. Słuchajcie, przeczytamy sobie teraz, bo ten fragment Ewangelii, że tak powiem, poprowadzi nas potem tam do pustego grobu, no i też rozjaśni, dlaczego ten grób jest pusty. Wejdziemy sobie do środka, słuchajcie. Ale najpierw, słuchajcie, odczytajmy wspólnie tą Ewangelię. Pierwszego dnia po szabacie, wczesnym rankiem, gdy jeszcze było ciemno, Maria Magdalena udała się do grobu i zobaczyła kamień odsunięty od grobu. Pobiegła więc i przybyła do Szymona Piotra oraz do drugiego ucznia, którego Jezus kochał, i rzekła do nich: zabrano Pana z grobu i nie wiemy, gdzie go położono.
Wyszedł więc Piotr i ów drugi uczeń i szli do grobu. Biegli obydwaj razem, lecz ów drugi uczeń wyprzedził Piotra i przybył pierwszy do grobu. A kiedy się nachylił, zobaczył leżące płótna, jednakże nie wszedł do środka. Nadszedł potem także Szymon Piotr, idący za nim. Wszedł on do wnętrza grobu i ujrzał leżące płótna oraz chustę, która była na jego głowie, leżącą nie razem z płótnami, ale oddzielnie zwiniętą w jednym miejscu. Wtedy wszedł do wnętrza także i ów drugi uczeń, który przybył pierwszy do grobu. Ujrzał i uwierzył. Dotąd bowiem nie rozumieli jeszcze pisma, które mówi, że on ma powstać z martwych. Dobra, moi drodzy, mm, słuchajcie, fantastyczny fragment Ewangelii, mówiący o poranku zmartwychwstania Pana Jezusa. Może ja sobie tak przekręcę, żebyście znowu mnie widzieli. Słuchajcie, najpierw Maria Magdalena udała się do grobu, yy, chcąc namaścić ciało, Pan, ciało Pana Jezusa. Co to oznacza? Yy, w tamtych czasach, dwa tysiące lat temu, yy, miano taki, był taki zwyczaj, słuchajcie, że ciała maszczono specjalnymi olejami, specjalnymi wonnościami. Więc Maria Magdalena w tym celu udała się do grobu, ale myślała sobie, no jak ja tam wejdę, skoro kamień jest zasunięty od grobu. Maria Magdalena wtedy nie wierzyła w to, że jest możliwe zmartwychwstanie Pana Jezusa. No i podeszła do grobu i widziała, że grób jest pusty. Ehm, dlatego pobiegła do Szymona Piotra i do Jana, bo ten drugi uczeń to właśnie autor tej Ewangelii, czyli święty Jan. I co im powiedziała? Co im powiedziała? Tutaj to mamy, słuchajcie. Zabrano Pana z grobu i nie wiemy, gdzie go położono. I wtedy, słuchajcie, i święty Piotr, i święty Jan wybiegli z wieczernika, gdzie byli zamknięci, pełni jeszcze lęku, i pobiegli do grobu. Ja, słuchajcie, nie będę z wami biegł, bo jestem w kościele, po kościele się raczej nie biega. Ale oni, słuchajcie, biegli, bo nie mogli uwierzyć, bo chcieli zobaczyć jak najszybciej. Biegli do grobu, tak ja, ja teraz zmierzam tutaj do naszego grobu. No i słuchajcie, najpierw Jan się zatrzymał, Piotr, chociaż Jan dobiegł pierwszy, pewno szybciej biegał. A może wtedy miał lepszy dzień i lepszą kondycję, nieważne. W każdym razie Piotr wszedł do grobu i zobaczył, że grób Jest pusty, a w grobie leży tylko materiał, którym owinięte było y, ciało Pana Jezusa. Potem dobiegł jeszcze, nie, Piotr dobiegł drugi, ale najpierw wszedł Piotr, mimo tego, że Jan się zatrzymał przed grobem. Jan też wszedł do grobu i słuchajcie, Pismo Święte nam mówi, że kiedy wszedł do grobu i zobaczył, że właśnie w grobie nie ma ciała y, zmarłego Pana Jezusa, ale jest tylko płótno y, zostawione, którym Pan Jezus był owinięty po śmierci. Pismo Święte nam mówi, że Jan wszedł do grobu, zobaczył, że grób jest pusty i uwierzył. Uwierzył w zmartwychwstanie, czyli uwierzył w to, że Jezus jest żywy, że pokonał śmierć, że zmartwychwstał. I słuchajcie, ta nowina właśnie, ta piękna prawda o tym, że, że Bóg żyje, że Jezus choć umarł na krzyżu. Tutaj, słuchajcie, mamy w naszym kościele obok grobu krzyż, też z zawiniętym takim białym materiałem, też jakby takim symbolem zmartwychwstania. I obok właśnie grób, ale grób, który jest pusty. Ten pusty grób jest właśnie znakiem, że Pan Jezus pokonał śmierć, że zmartwychwstał, że żyje między nami, że dalej jest obecny. I potem, słuchajcie, Pismo Święte opowiada nam o spotkaniach Pana Jezusa zmartwychwstałego ze swoimi uczniami, ze wspaniałymi spotkaniami, gdzie uczniowie radowali się, cieszyli się tym, że Jezus żyje, że jest obecny. I my dalej, słuchajcie, ta prawda o tym, że grób jest pusty, to prawda o zmartwychwstaniu, która jest źródłem dla nas też nadziei, słuchajcie, że Bóg jest, że Bóg żyje, że Jezus zmartwychwstając pokonał śmierć, a potem wstępując do nieba, o w niebo wstąpieniu będziemy sobie jeszcze mówili, aby wstąpił do nieba, by tam nam w niebie przygotować mieszkanie, słuchajcie. E, czyli prawda o pustym grobie, o zmartwychwstaniu Pana Jezusa jest taką ogromną nadzieją dla nas, że my też kiedyś zmartwychwstaniemy do życia wiecznego. Ta prawda nam też przypomina o tym, słuchajcie, że mm, życie nasze nie kończy się śmiercią, ale że jest coś więcej. Jest ta perspektywa nieba, perspektywa zbawienia, które jest przed nami. Więc raz jeszcze sobie wejdziemy, słuchajcie, tak wyobraźmy sobie, słuchajcie, że tak jak apostołowie Piotr z Janem, tacy może ledwo łapiący oddech, podbiegli do tego grobu, weszli i uwierzyli, słuchajcie. W ogóle fantastycznie ten nasz grób jest, zobaczcie, skonstruowany, on aż kusi, żeby do niego wejść. Ja sobie tak, o, przynajmniej troszeczkę wejdę.
Tak widzicie, no tutaj już jest ciemno w środku. No właśnie, pusty grób. Mm. Ja jeszcze chcę wam zaproponować na koniec naszej katechezy dzisiejszej. Pojawi się w jednym, a nie wiem jeszcze w którym rogu, czy w tym, czy w tym, w którymś rogu taka przegenialna, przefantastyczna piosenka yy, mówiąca o tym, że nie ma go tu, nie ma go tu, nie ma go w grobie, bo zmartwychwstał. Fantastyczna piosenka z fantastycznymi słowami. Jak się skończy katecheza, za kilka minut kliknijcie sobie na ten link, który gdzieś tutaj się wam w górnym rogu na koniec katechezy pokażę. Dobra, słuchajcie, my jeszcze, teraz już miały być ciekawostki. Takim symbolem zmartwychwstałego Pana Jezusa jest świeca. Jestem ciekaw, czy ktoś wie, jak się nazywa ta szczególna, wyjątkowa świeca. To jest świeca, słuchajcie, którą święci się raz w roku w Wielką Sobotę, czyli w sobotę, która jest przed niedzielą zmartwychwstania. Wtedy, wyobraźcie sobie, przed kościołem, nie będę wychodził, bo deszcz pada, przed kościołem, słuchajcie, zapalone jest ognisko o godzinie dwudziestej, kiedy już zaszło słońce, kiedy jest ciemno. I od tego świeżego ognia, od tego ogniska zapalany jest właśnie paschał, bo tak nazywa się ta świeca. Zapalany jest po raz pierwszy paschał i potem ten paschał jest poświęcony, słuchajcie, i on nam towarzyszy przez cały rok. Dlatego widzicie, słuchajcie, on zawsze ma tutaj wyrysowaną, wypisaną tak ozdobnie datę, czyli dwa tysiące dwudziesty pierwszy. I przez cały rok ten paschał, który jest właśnie symbolem zmartwychwstałego Jezusa, chociażby w czasie Chrztu Świętego zawsze tata chrzestny odpala świecę właśnie nie od jakiejś tam świecy, a już na pewno nie od zapalniczki czy zapałek, ale właśnie od paschału, symbolu zmartwychwstałego Pana Jezusa. O, tutaj chociażby, słuchajcie, mamy też tak ozdobnie mm, wymalowaną postać zmartwychwstałego Pana Jezusa. Powyżej jeszcze mamy literkę alfa i literkę omega. To są pierwsza i ostatnia litera alfabetu greckiego, symbolizująca nam, pokazująca nam, że właśnie Pan Jezus jest początkiem i końcem, że od Pana Boga wszystko ma początek, wszystko ma swoje źródło i do Pana Boga nasze życie zmierza, u Niego ma swój koniec i swój jakby też dalszy ciąg oczywiście w niebie. Więc tu mamy paschał, jest wysoki. Czy on jest wyższy ode mnie? No jest wyższy ode mnie, ale ja byłbym w stanie go zdmuchnąć. Panowie kościelni muszą zdejmować ten paschał z tego świecznika, żeby go zdmuchnąć, albo mają taką specjalne urządzonko, którym przysłaniają i gaszą. Ja o, podskoczę i zdmuchnę. Ciekawe, czy mi się uda.
Udało się? No, no nie udało się. Ale to potem. Dobra, słuchajcie, też mamy piękny wystrój w czasie Wielkiej Nocy. Już minęły praktycznie dwa tygodnie od Wielkanocy, więc z daleka jeszcze te nasze kwiatki wyglądają w ogóle przefantastycznie, a jak sobie podejdziemy bliżej, no to widać, że już te dwa tygodnie od zmartwychwstania minęły, ale tu jest jeszcze całkiem, słuchajcie, całkiem fantastycznie. Jak widzimy, kwiatki, jak się o nie dba, to nawet dwa tygodnie są w stanie wytrzymać. Znaczy taka ciekawostka, się zastanawiam, jak to się dzieje, że te kwiatki takie proste się trzymają. Jak widzicie, taki knif tutaj jest, zobaczcie, taki specjalny, nie wiedziałem, jest taki drut do kwiatków, który pozwala temu kwiatkowi utrzymać się prosto, a z daleka nie widać, bo drut jest zielony. Takie ciekawostki. Dobra, moi drodzy, oprócz pięknego wystroju w kościele, fenomenalnego, fantastycznego, wielkanocnego, też takim symbolem zmartwychwstania Wielkanocy jest figura zmartwychwstałego Jezusa. Tak sobie gdzieś ludzie wyobrażali właśnie Pana Jezusa, który wychodzi z grobu, który powstaje z martwych, na którego boku jest ślad po włóczni, którym bok był przebity na krzyżu. Jednakże w geście takiego zwycięstwa Pan Jezus podnosi dłoni, ta flaga zwycięstwa, symbolizująca właśnie zwycięstwo Pana Jezusa nad, nad śmiercią. I też słuchajcie, zawsze w czasie Wielkanocy krzyż, który jest w kościele, na krzyżu mamy taką właśnie czerwoną stułę, też symbol zmartwychwstania Pana Jezusa. Myślę, że w każdym kościele, do którego byście teraz pojechali, to właśnie znajdziecie krzyż z taką czerwoną stułą. U nas zasadniczo też zawsze, ja się zastanawiam, jak to, jak to robiono, wielka drabina i też na tym krzyżu tutaj naszym wielkim też zawsze taką czerwoną stułę zawieszano. W tym rokuśmy z tego, chyba ze względów bezpieczeństwa, zrezygnowali. Dobrze, moi drodzy, zmieścimy się chyba dzisiaj w szesnastu minutach, więc całkiem sprawnie. Byliśmy w pustym grobie, mówiliśmy o zmartwychwstaniu, biegliśmy do pustego grobu, tak jak apostołowie dwa tysiące lat temu, Piotr i Jan. Mówiliśmy sobie właśnie o tym szczególnym, wyjątkowym wystroju Kościoła w czasie wielkanocnym. No to teraz to naszą ciekawostkową katechezę zakończmy wspólną modlitwą, a po modlitwie mocno was zachęcam, tam chyba nawet słowa się bardzo fajnie wyświetlają. Jest taki zespół, który właśnie się tak nazywa, Nie ma go tu.
Nie ma go tu, to oznacza nie, że nie ma go w świecie, ale nie ma go tu, nie ma go w grobie, nie ma Pana Jezusa w grobie, bo zmartwychwstał, bo żyje. Prawdziwie nie ma go tu. Fantastyczna piosenka, zachęcam. Już za moment, chyba w trakcie modlitwy się nam pokaże link, z której strony kliknijcie, posłuchajcie. A wierzę, że za niedługo się zobaczymy już w szkole, na naszym już normalnym nauczaniu i wtedy sobie wspólnie posłuchamy. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Trzymajcie się mocno i do zobaczenia na naszej kolejnej katechezie.